I ważny odbiór. Ljuboja. Ohayon z lewej strony. Jest Wawrzyniak, jest także obok niego Michał Żyro. Wawrzyniak, pole karne, Ljuboja i gol! Janusz Gol, piękna akcja i piękna bramka w dziewięćdziesiątej drugiej minucie. Tutaj już się nic nie może zmienić na Łużnikach. Walery Karpin żegna się z pucharami, żegna się także Spartak Moskwa. Popatrzmy. Janusz Gol kapitalnie przymierzył tutaj po tej centrze Jakuba Wawrzyniaka. Czekał blisko rok na bramkę. Nie zdobył jeszcze żadnego gola, jeżeli chodzi o mecze oficjalne w Legii Warszawa. Ostatnie trafienie jeszcze w barwach Bełchatowa, a dzisiaj kapitalna główka. Też mógł zdobyć przecież gola przed tygodniem przy Łazienkowskiej końcówce. Triumfuje Maciej Skorża. Już dawno nie widzieliśmy takiej radości na twarzy tego szkoleniowca. To znaczy wejście w pole karne, pójście.